Mamy rok 2025, a Donald Tusk i notowania jego rządu są na poziomie roku 2013. Ostatni raz tak źle oceniany był rząd Donalda Tuska w roku 2013. Chwilę później szef polskiego rządu Donald Tusk wyjechał z Polski, żeby objąć ważne stanowisko w Brukseli i zostawił ten cały bałagan po sobie swojej następczyni Ewie Kopacz. Jak to się skończyło później dla Platformy Obywatelskiej widzieliśmy, Platforma straciła władzę na rzecz Prawa i Sprawiedliwości w roku 2015, dając PiSowi większość w Sejmie do rządzenia po tych swoich słabych rządach. Teraz w roku 2025, po kilkunastu miesiącach urzędowania, Donald Tusk ma gorsze notowania niż miała Beata Szydło, odchodząc po ponad 2 latach sprawowania urzędu, oraz ma gorsze notowania od Mateusza Morawieckiego, który kończył władzę w roku 2023 po 6 latach sprawowania rządu, pandemii i wybuchu wojny, mając te wszystkie rzeczy na swoich barkach. Mateusz Morawiecki był lepiej ocenianym premierem niż Donald Tusk, który miał być zbawcą, magiczną różdżką. Mieli wszystko naprawić, wszystko miało być lepiej. Nie jest lepiej. Wszystkie znaki polityczne na niebie i ziemi wskazują, że lada moment może dojść do wymiany premiera i te notowania CBOS-u, czyli rządowej de facto instytucji, pokazują, że idziemy w tym kierunku wymiany premiera. Już wam czytam te notowania, jeżeli tylko możecie, to dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz dla zasięgów i dajcie subskrypcję dla kanału Analiza Polityczna, konserwatywnego miejsca na polskim YouTubie, gdzie każdego dnia komentujemy, omawiamy i pilnujemy polskiej polityki dla was. Jak nie z tego powodu, daj suba na złość Donaldowi Tuskowi. I jedziemy, drodzy Państwo, z tymi badaniami. CBOS. CBOS utrzymuje się od 3 miesięcy tendencja pogarszająca notowania szefa rządu. Tak czytamy w komunikacie CBOS-u. Obecny poziom zadowolenia z faktu, że Donald Tusk kieruje rządem, wynosi 32%. Szanowni Państwo, spadek o 3 punkty procentowe w stosunku do maja. Jednocześnie odsetek osób deklarujących niezadowolenie z tego faktu wzrósł o 5% do 58%. Przez kilka ostatnich miesięcy wskaźniki zadowolenia wahały się w niewielkim zakresie, lecz od marca dość konsekwentnie spadał. W czerwcu zadowolenie znalazło się na poziomie najniższym, a niezadowolenie najwyższym. Czy to przypadek? Od marca, zobaczcie, od marca coraz większy chaos. Od marca Donald Tusk zaczyna się dziwnie zachowywać. W maju mieliśmy słynny wywiad Donalda Tuska w Polsat News. W czerwcu mamy uderzenie w demokratyczny wybór Polaków, podważenie zwycięstwa Karola Nawrockiego, jakieś tezy o fałszowaniu głosów, ponownym liczeniu głosów.
To wszystko wpłynęło bardzo mocno na notowania Koalicji Obywatelskiej, wpływa na poziom zaufania dla rządu. I mamy czerwiec, poziom niezadowolenia to jest 58%. Dla przykładu najniżej było w lutym w tym roku 51% rośnie, tak? Czyli od lutego do czerwca, zobaczcie, 7% skoku niezadowolenia z faktu, że na czele rządu stoi Donald Tusk. Doprecyzuję właśnie. Tu nawet nie chodzi o niezadowolenie z całego rządu. Tu chodzi o niezadowolenie z tego, że Donald Tusk stoi na czele tego rządu. Przykładowo w roku 2013 ten poziom niezadowolenia był tak: w marcu 57, w kwietniu 59, w maju 60, w czerwcu 59, w lipcu 59, w sierpniu 62. 62 i zaraz po tym, tak, no zaraz. To był z tego, co ja kojarzę, no jeszcze rok trwania Donalda Tuska na stanowisku premiera. Donald Tusk odszedł. Czy tak będzie tym razem? Czy zbliżamy się do tego momentu, w którym to się może stać? Ja uważam, że tak. I teraz, żeby był kontrast. Premier Beata Szydło, odchodząc z funkcji premiera w grudniu 2017 roku, miała niezadowolonych 39%, 49% zadowolonych, że pełniła tę funkcję. Ja do tej pory nie mogę tego odżałować, że Beata Szydło nie miała dłuższej perspektywy rządzenia, no ale cóż, tak już bywa. Natomiast premier Mateusz Morawiecki, odchodząc po wyborach w roku 2023 z funkcji premiera, miał 36% zadowolonych, przepraszam, 53% niezadowolonych. Czyli zobaczcie, 6 lat rządów Mateusza Morawieckiego. Pandemia, wybuch wojny, inflacja, wiele kłopotów, uderzenie przez niemal wszystkie media, Komisję Europejską, Unię, unijnych komisarzy, wszystko na głowie miał rząd Mateusza Morawieckiego. 53%. Donald Tusk nic tylko rządzić, nic tylko rozwijać. Tak? Kryzysy są wokół nas, na szczęście Polska mogłaby omijać te kryzysy. Nie! Polska popada w kryzys, bo jest tak słaby rząd. Straszna to jest perspektywa. Naprawdę. I tak jak się przyglądam, niezadowolenie, że na czele rządu stoi Morawiecki w roku 2023, ani razu nie miał 58% Mateusz Morawiecki w roku 2023 niezadowolenia. Raz w lipcu miał 57% niezadowolenia w lipcu 2023 roku. Sierpień 48, wrzesień 52, październik 53, listopad 53, kiedy oddawał władzę. Donald Tusk jest u schyłku swojego premierostwa. Taką tezę głoszę i wszystkie znaki polityczne na niebie i ziemi pokazują mi, że Donald Tusk może odejść ze stanowiska szefa rządu, podkreślam, na własnych warunkach. Kto go może zastąpić?
Ja tutaj wskazuję Radosława Sikorskiego. Radosław Sikorski przypadkowo, prawda, wymienił się z Rafałem Trzaskowskim w rankingu zaufania w sondażu przeprowadzonym przez pracownię Ibris dla Onetu. Całkowicie przypadkowo się panowie wymienili. Miesiąc temu był Trzaskowski, teraz jest Sikorski, drugi jest Nawrocki, czyli Sikorski już jest lider zaufania. Sikorski jakoś nie jest wmieszany w tę aferę i podważanie wyboru Karola Nawrockiego. Zobaczcie, cichutko siedzi, nie odzywa się, robi sobie dobrą prasę, zaczyna sobie robić PR. Ludzie, którzy współpracują oddolnie z Sikorskim, którzy z nim rozmawiają, z którymi Sikorski budował sojusze, wychodzą do mediów i zaczynają mówić Sikorski na premiera. Tak rzeczywiście się dzieje, szanowni państwo. Na przykład w mojej ocenie to, co robi Marek Sawicki, to są takie podchody, to jest takie wypuszczenie polityka przez PSL. Marek Sawicki idzie do rozmowy z Super Ring, kanał Super Ring i potem w Super Expressie jest ta rozmowa przedrukowana. Marek Sawicki mówi, Donald Tusk nie powinien być już premierem rządu koalicyjnego, w jego miejsce powinien zostać powołany Radosław Sikorski, a Rafał Trzaskowski powinien zostać szefem MSZ. I Marek Sawicki podkreśla, mówię to ja, jako Marek Sawicki, nie jako PSL. W polityce to się robi tak, że się wypuszcza tego takiego największego harcownika do mediów, on coś mówi, rzuca w eter i wszyscy patrzą, czy to się sprawdzi, czy nie. Więc w mojej ocenie Marek Sawicki tutaj został właśnie wypuszczony, żeby sprawdzać reakcję koalicji, opinii publicznej na to, że Sikorski premierem? Rzućmy już to nazwisko. Pokażmy. Sikorski budował sobie już koalicję z PSL-em, on już sobie budował dobry układ z PSL-em. Sikorski próbował wywalczyć sobie poparcie PSL-u w momencie, gdyby on to miał być kandydatem w wyborach prezydenckich. Kandydatem nie został, więc te rozmowy wtedy też zostały wstrzymane. To też miało wówczas podobno zdenerwować premiera Donalda Tuska. Podsumowując, Tusk słabnie, Tusk przegrywa z Morawieckim, przegrywa z Szydło, a taki miał być elegancki, taki miał być amerykański, brukselski, nowoczesny. Tak miało być dobrze. Czy jest dobrze? Nie jest dobrze, szanowni państwo. A niestety obstawiam, że będzie jeszcze gorzej. Że on jeszcze pójdzie na konflikt z Karolem Nawrockim, że on będzie dalej destabilizował, bo niestety mamy szefa rządu, który zamiast stabilizować, to destabilizuje sytuację w Polsce. To jest bardzo dla nas niebezpieczne. I oby nie trwało już jak najdłużej. Do zobaczenia.